Jezus Chrystus. Człowiek naszych czasów chętniej słucha świadków, aniżeli nauczycieli. A jeśli słucha nauczycieli, to dlatego, że są świadkami. Te słowa napisał papież Paweł VI w encyklice Evangelii Nuntiandi w roku 1975, to jest na 2 lata przed śmiercią sługi Bożego ojca Serafina Kaszuby, apostoła Wschodu, niezmordowanego pasterza Kościoła Milczenia. Z radością i wdzięcznością pragnę powitać Was wszystkich, kochani bracia i siostry, przybyłych na to sympozjum poświęcone temu świadkowi Ewangelii, którego 100. rocznicę urodzin obchodzimy w tym roku. Ostatnie wydarzenia w naszym kraju spowodowały wiele emocji wokół tematów religijnych, wokół symbolu naszej wiary, krzyża. Wydaje się, że zupełnie pomylono pojęcia, symbole oraz ich prawdziwe znaczenie. W dniu dzisiejszym będziemy chcieli przypatrywać się świadkowi Ewangelii, który swoim życiem wskazuje drogę Ewangelii, drogę ukazaną najpierw i w doskonały sposób przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Drogę miłości aż po krzyż. Wobec różnych wydarzeń, silnej katechezy świata, coraz bardziej postępującej sekularyzacji, która tak mocno wdziera się również do naszej ojczyzny i, co tu dużo mówić, także poza naszych klasztornych kapucyńskich murów, potrzebne jest, by prawda Ewangelii przenikała na nowo nasze serca, ukazując nam sposób chrześcijańskiego postępowania. Chrześcijanin zna tylko jedną odpowiedź na przemoc. Chrześcijanin za wzorem Mistrza i Zbawiciela chce odpowiadać na niesprawiedliwość, przemoc, gwałt, kradzież i zniesławienie tą samą bronią, której użył Jezus: odpowiadać miłością. Dać się zabić, pozwolić się skrzywdzić, pozwolić się wykorzystać i nie oddać złem za zło, pozwolić się prześladować i nie złorzeczyć, pozwolić sobie nawet odebrać życie i w chwili śmierci modlić się za tych, którzy wyświadczają to zło.
Dziś jeszcze bardziej niż kiedykolwiek wobec kłamliwej katechezy świata, wmawiającej nam, że potrzeba walczyć o swoje i rozpychać się łokciami. Pomimo tej katechezy, która mówi, że sukces jest najważniejszy, istnieje wielka potrzeba, byśmy na nowo pochylili się nad słowami z Ewangelii: miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Tak będziecie synami Ojca waszego, który jest w niebie. Pomimo tego, że w czasie naszego sympozjum będą z pewnością wspominane krzywdy i niesprawiedliwość, której doświadczył sługa Boży Serafin, a także nasi rodacy przez wiele lat ze strony sowieckiego totalitaryzmu w wydaniu Związku Radzieckiego. Nie chcemy jednak, aby to sympozjum było jakimś rozdrapywaniem ran, podsycaniem do nacjonalistycznych nienawiści. Chcemy tu stanąć w pokornej postawie ucznia Chrystusa, który rozpamiętując wielkie dzieła Boże, pragnie wyrazić nad nimi zachwyt i wdzięczność Bogu, który potrafi tak mocno dotykać ludzkiego serca, że jest ono zdolne kochać pomimo nienawiści. To ludzkie serce wypełnione miłością Boga potrafi postawić czyjeś dobro wyżej niż własne zdrowie, zadowolenie czy bezpieczeństwo. Bo czymże innym była właśnie postawa ojca Serafina, który nie bacząc na słabe zdrowie, przeciwności i prześladowania, stale wyruszał w drogę, by nieustannie głosić prawdę o Bożej miłości. Prawdę o tym, że Jezus Chrystus zmartwychwstał, że żyje, że Bóg jest Bogiem żywym. Możemy doświadczać tego w Jego mistycznym ciele, którym jest Kościół, przypatrując się dziełom czynionym przez Pana w Jego sługach, dzisiaj osobliwie w słudze Bożym Serafinie Kaszubie. Obecnie toczy się proces o wyniesienie na ołtarze naszego współbrata Serafina. O szczegółach tego procesu będziemy mogli też dzisiaj usłyszeć. Do Pana Boga należy potwierdzenie, czy sługa Boży ma zostać wyniesiony na ołtarze. Owo potwierdzenie objawia się poprzez cud zdziałany za wstawiennictwem sługi Bożego.
I o to wyniesienie na ołtarze naszego współbrata pragniemy gorąco Boga prosić, także dzisiaj w sposób szczególny w czasie Eucharystii na zakończenie sympozjum. Święci w Kościele to nie osoby, które mają nam zasłaniać Boga, ale dowody Jego wielkości, miłosierdzia i wszechmocy, ukazujące działanie Boga w naszym kruchym, słabym życiu. Jan Paweł II w posynodalnej adhortacji apostolskiej o życiu konsekrowanym powiedział, że od każdego oczekuje się nie tyle sukcesu, co raczej wysiłku wierności. To ta postawa chyba najbardziej charakteryzuje posługę i życie sługi Bożego Serafina. Kiedy śledzimy jego życie, właściwie nie możemy powiedzieć o żadnym spektakularnym sukcesie, o zwycięstwie, o pokonanych wrogach. To prosta postawa wierności i wytrwałości pomimo trudów, szykan, prześladowań. I tu można dostrzec działanie Ducha Świętego. Po ludzku patrząc, należałoby się załamać, nie widząc efektów swej pracy, poddać się, zawrócić i rozpocząć tam, gdzie sukces będzie bardziej widoczny i możliwy. W rozdziale 11, naszych konstytucji czytamy takie słowa. Szczególnym apostolstwem brata mniejszego jest prowadzenie w świecie życia ewangelicznego w prawdzie, prostocie i radości. Kochani bracia i siostry, chrześcijanin żyje duchem Paschy, duchem przejścia Chrystusa, który wyprowadza nas z niewoli grzechu do wolności życia.